Skąd biorą się alergie u kotów? Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Nazywam się Marta Parzych-Paluszewska. Jestem lekarzem weterynarii. Dziś parę słów o przyczynach kociej alergii. Pierwszym czynnikiem są pchły, których ślina jest bardzo silnym alergenem. Drugim są alergeny znajdujące się w otoczeniu Twojego pupila, czyli pyłki traw, drzew, kurz czy roztocza. Alergenem kontaktowym może być również zabawka czy materiał, z którego wykonane jest na przykład posłanie Twojego zwierzaka. Słowem, zwierzęta reagują bardzo podobnie do człowieka. Trzecim istotnym elementem jest dieta. Zastanów się, czy zmiana karmy nie spowodowała tych objawów. Być może któryś ze składników nowej karmy wyzwala alergię u Twojego kota. Jak dotąd nie znaleziono bezpośredniej przyczyny alergii pokarmowych, ale w mojej codziennej praktyce spotykam się najczęściej z reakcją alergiczną na białko zawarte w mięsie i nabiale. Jeśli zauważysz, że Twój pupil zachowuje się inaczej niż zwykle, skontaktuj się z lekarzem weterynarii, bo może to oznaczać, że potrzebuje naszej pomocy. W jednym z kolejnych odcinków opowiem Wam o diagnozowaniu i leczeniu alergii u kotów. Do zobaczenia!